Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić karkówkę w sosie keczupowym. Jest prosta w przygotowaniu i zawsze się udaje. Zaczynamy od oprószenia mięsa przyprawami. Smażymy mięso z obu stron do zarumienienia. Na patelni po mięsie smażymy cebulę i czosnek. Dodajemy mięso i zalewamy całość wodą. Dodajemy keczup, sos sojowy i listek laurowy. Dusimy około 90 minut pod częściowym przykryciem lub do czasu, aż mięso będzie idealnie miękkie. Sprawdzamy stopień doprawienia sosu i dodajemy sok z cytryny. Sos powinien być słodko-kwaśny. Możecie dodać więcej cytryny, keczupu lub sosu sojowego. Posypujemy natką. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też mój przepis na karkówkę w sosie własnym z pieczarkami. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!